Ja od początku, kiedy przychodziłem do klubu, chciałem, żeby chłopacy czerpali z tego przyjemność. Mówiłem, że to nieważne, w jakiej lidze grają. Dużo zawodników przyszło do nas z wyższej ligi, ale każdy chciałem, żeby wychodząc na boisko czerpał z tego przyjemność, czy to jest B klasa, czy to jest A klasa. Chciałem, żeby naprawdę tu stworzyć taką rodzinę, atmosferę, żeby to właśnie zbudować, żeby ten Sokół odbudować, bo pamiętamy, okręgówka była kilkanaście lat temu w Sokole. I cieszymy się z tego bardzo, że z tego miejsca się dzisiaj udało awansować, bo nie było łatwo. Były mecze lepsze, gorsze. W roli trenera byłem tutaj 2 lata. Cieszy fakt, że zrobiłem 2 awanse razem z drużyną, bo to nie robi tylko trener, tylko robi cała drużyna, cały zarząd. Wszyscy na to ciężko pracowali. Poczułem jeszcze w okresie zimowym, że chcę jeszcze się poruszać i wróciła chęć do piłki. Nie uznaję zasady grającego trenera, dlatego chcę od przyszłego sezonu wrócić jako zawodnik. W Sokole zawsze będę, jeśli trener będzie mnie widział w składzie, zawsze będę walczył o ten skład, bo sam wiem po sobie, że ten skład sobie trzeba wywalczyć. Tu nikt nie gra za zasługi, nikt nie gra za nazwiska, tylko trzeba pokazać na boisku ten charakter, tą wiarę w siebie, wiarę w zwycięstwo. Drużynę mamy i bardzo mocną drużynę mamy, która sobie spokojnie poradzi na poziomie okręgówki. Ostatni raz w okręgówce grałem kilkanaście lat temu, ale sam wiem, że te okręgówki, te A-klasy są coraz mocniejsze. Więcej zawodników schodzi z wyższych lig i powiem szczerze, że poziom A-klasy w tym sezonie był bardzo wyrównany. Było bardzo ciężko. Z każdym przeciwnikiem do końca walczyliśmy. Nie było tak łatwo, żeby wygrać mecz i samo coś przychodziło. Trzeba zostawić mnóstwo zdrowia, serca na boisku, żeby zdobyć te 3 punkty. Z tego miejsca chciałem wszystkim podziękować. Jako trener od przyszłego sezonu będę dalej zawodnikiem Sokoła i dalej w sercu zawsze będzie Sokół.
Dziękuję, a po drugie...